Pytają mnie ludzie, jak można stąd uciec? I proszą mnie, powiedz nam, co robisz, że wciąż tak sprzyja ci los? Nie wiem, po prostu ja mam szczęście. Mam szczęście. We dnie i w nocy, zawsze i wszędzie. Ja mam szczęście, mam szczęście. Na wsi i w mieście, co dzień i w święcie. Pytają bez złości, skąd tyle radości i skąd brać ten życiowy fart. Ja przyznam się szczerze, że w pecha nie wierzę i biorę, co los mi da. Bo ja mam szczęście, mam szczęście. Chcecie to wierzcie, chcecie nie wierzcie. Ja mam szczęście, mam szczęście. Chętnie odstąpię wam trochę. Bierzcie. Siemaneczko. Dzisiejszą zajawkę sponsorują oczywiście elektryczne gitary z hitem Ja mam szczęście, pochodzącym ze ścieżki dźwiękowej do jednego z kultowych polskich filmów komediowych, Killer. Jak tego jeszcze nie widzieliście, to mi was ogromnie żal. Dobrze, to tyle słowem wstępu. Ale o czym dzisiaj będzie? Będzie o pechu, ponieważ, jako że moje życie ostatnio nie pozwala mi zapomnieć, że jestem przegrywem. Ale wiecie, nie będzie po prostu o takim zwykłym pechu, jak ktoś naprawdę ma pecha i przydarzają mu się konkretne, potworne rzeczy. Ale będzie o takim najbardziej wkurwiającym rodzaju pecha, czyli o takich zdarzeniach, które z perspektywy czasu nie mają najmniejszego znaczenia ani wpływu na nasze życie, ale w momencie, kiedy się dzieją, jeszcze w serii niefortunnych zdarzeń, jak to zazwyczaj bywa, bo nieszczęścia chodzą parami, chociaż w moim wypadku to po prostu chodzą całą armią, ale już nieważne. I one najbardziej wkurwiają. Takie małe, irytujące rzeczy, rozwalające ci cały dzień i mające po prostu taki wpływ na twoje samopoczucie, że chcesz wyjść z własnej skóry. Także możecie się spodziewać, że dzisiejszy odcinek będzie w pełni poświęcony mnie. Ha, ha, ha. Królowa podcastu, opowiem o sobie. Żenujące po prostu, egocentryzm w czystej postaci. No więc dobrze. Także moja teoria, że jestem przeklęta, potwierdza się już na samym wstępie, gdyż za każdym razem, kiedy próbuję nagrać odcinek tego podcastu, tym razem również nie było niespodzianki, nagle wszyscy wokół mnie się aktywują. Sąsiedzi wychodzą z domu, trzaskają drzwiami, wystawiają śmieci, kurwa, na korytarz, tłuką butelkami, nie wiadomo co robią, po prostu walą w te drzwi, klepią, szarpią za te klamki, pukają, stukają, wchodzą, wychodzą, szurają tymi wycieraczkami. Oczywiście jeszcze w tle jedzie pociąg, leci samolot, nagle na budowie się uruchamia tutaj konstrukcja bloku, zaraz obok mnie, jedzie koparka, walec, kurwa, wszystko napierdala, nie? Nie, no nie idzie nagrać po prostu odcinka w spokoju bez szumów w tle. No ja po prostu nie mogę pracować w takich warunkach. To jest kurwa skandal.
Ale nieistotne. Zdarzeniem, które wyzwoliło ten odcinek, jest kontynuacja mojej przygody ze smartfonem. Tak wiem, wszyscy czekaliście, żeby dowiedzieć się, co się z nim stało. Po prostu umieraliście z ciekawości i żyliście w zawieszeniu przez ostatnie tygodnie. Już spieszę z ratunkiem dla was. Nie musicie mi dziękować. Otóż telefon w końcu do mnie dotarł, ale nie obyło się bez perypetii. Bo tak jak mówiłam, telefon wymarzyłam sobie w specjalnej wersji kolorystycznej. Miała być to perłowa biel. Myślę sobie, taka burżuazja, nie? Tak burżujstwem powieje, będę mieć taki piękny perłowy telefonik. Mówię, no jak muszelka, koralowiec, perełka. Myślę sobie, podwodna przygoda. No naprawdę, no syrenka Arielka z perłowym telefonem. Myślę, będę z niego dzwoniła. Kuźwa, niesamowita będzie jakość połączeń, na pewno musi być biały perłowy. No i z tego też powodu nie zakupiłam wtedy w tej cholernej galeryjce tego telefonu, bo czekałam, aż mi przyślą z internetu. To czekałam, czekałam, nie wysyłają mi tego telefonu. Na stronie zlukałam, że telefon już w tym kolorze, w tej konfiguracji pamięciowej jest niedostępny, więc to mnie zaniepokoiło. Informacji ze sklepu nie ma żadnej. Mówię, dobra, dzwonię do customer service, kurwa, obsługa klienta, mówię, zaraz się czegoś dowiem, tak jak na infolinii w DPD, nie? Tutaj zwracam honor, bo pani była turbomiła, ale nie zmienia to faktu, że poinformowała mnie o takim przykrym zdarzeniu, że i owszem, w momencie, kiedy ja zamawiałam telefon, to on był dostępny, ale wystąpił jakiś błąd, coś tam źle policzono i już tego telefonu nie ma w tym kolorze. I nie będzie. No, czyli wiadomo, jak nie styka, to jest zawsze wina logistyka. Tak jak mówiłam, ktoś coś kurwa znowu źle pozamawiał, coś ktoś źle znowu obliczył. No i telefonu oczywiście nie ma, nie? Wszyscy chcieli mieć kurwa perłowy, wszyscy chcieli być Arielką, nie? Mówię, no koniec, katastrofa. No więc co pani miała mi do zaoferowania? Oczywiście, telefon grafitowo-czarny. Mówię, nie, no to po prostu jest kurwa przeznaczenie, nie? Kolor oczywiście bez wyrazu, czyli jak całe moje życie. Mówię, przypadek? Nie sądzę. Chciałam się wybielić, chciałam być perłowa, a tu... O, przyszedł telefon, jak moje życie. Czarny, mroczny, depresyjny. Mówię, dobra, no już jak tak musi być, no to tak niech będzie, no zrządzenie losu. Już wezmę to na klatę. Nie będę się z tym sprzeczać, już jestem jak Zenek po prostu, nie? Ze mną też los chce grać w pokera. Raz mi daje, raz odbiera. Tak naprawdę to nawet tym kolorem się tak nie zdenerwowałam, jak faktem, że mogłam już ten telefon mieć od 2 albo 3 tygodni, bo po prostu mogłam go kupić w tej przeklętej galeryjce, do której się wybrałam i po prostu przepychałam między tymi durnowatymi ludźmi. Dramat, koszmar, koszmar, po prostu koszmar. Przyszedł w końcu ten telefon, popatrzyłam na ten kolor, mówię, w sumie całkiem fajny, no jednak tak odzwierciedla kolor mojej duszy. Mówię, ten biały to rzeczywiście było przegięcie, nie? Wiecie jak to jest. To tak jak panna młoda idzie w białej sukience do ślubu, ale czystości w niej już nie ma za grosz. Taka metafora przyszła mi na myśl. No dobrze, to mówię, będę mieć czarny ten telefon, czarny też ładny. Mówię, taki klasyczny, elegancki. Czarny zawsze dobrze się sprawdza. Mówię, dobra, niech będzie czarny. Ale oczywiście na tym problemy i rozczarowania z telefonem się nie skończyły. Tak jak już mówiłam, zamówiłam szkło ochronne na Gorilla Glass 5, żeby się broń Boże nie stłukło. Nakleiłam i co?
Jeden wielki kurwa bąbel, taki jak na pięć, jak cię buty odcisną. Szoruję to szoruję, już sprawdziłam 20 tysięcy tutoriali na internetach, że to trzeba podgrzać suszarką, nie wiadomo czym, że to się rozejdzie, że to trzeba cierpliwości. Mówię, kurwa, jeszcze mi pęknie po prostu ten ekran, jak będę tak rozcierać ten bąbel. Wkurwiłam się w końcu po pół godzinie tarcia tego bąbla, którego próbowałam wypchać każdą możliwą krawędzią. Żadną kurwa skurwysyn nie wychodził, ciągle wyrastał na samym środku ekranu oczywiście, no bo nie mógł się zrobić z boku, tylko musiał się zrobić na samym środku. Za każdym razem, tak jak zawsze pryszcz na czole, albo na brodzie, albo na nosie. Zawsze w epicentrum, nie? Mówię, nie, no nie wytrzymam, nie wytrzymam, wkurwiłam się, 30 zł za tą ochronę ekranu. Wzięłam to, odkleiłam, wyjebałam to, nie? Tyle było po ochronie. Musiałam zamówić znowu. Zamówiłam tym razem dwie. Mówię, dobra, kurwa, bo na pewno znowu się nie uda, nie? Mówię, znowu kurz się przyklei do tego ekranu, nie zerwę tego. Jeszcze wam nie powiedziałam, że zanim nakleiłam tą pierwszą ochronę, którą jej wybrzuszyło bąbel, no to przecież przez godzinę czyściłam ekran tego telefonu, żeby nie było na nim ani płatka kurzu, nie? Szok. Naprawdę szok. Tutorial w internecie mówił, że trzeba ten telefon zaraz po kąpieli oklejać tą folią, dlatego że para wyciągnie cały kurz w powietrze i nie będzie ani drobinki kurzu. Nie wierzcie w te głupoty, to wcale nie działa. Sprawdziłam <laughs> oczywiście. Kretyn. Mam takie wrażenie czasami, że jakbym zobaczyła tutorial w internecie, że mam coś włożyć do mikrofalówki, to bym to zrobiła, jak ta banda tych zjebów. No ale dobrze, nieistotne. Zamówiłam dwie folie, mówię, dobra, lepiej mieć niż nie mieć, jak już wiecie. Przezorny zawsze zabezpieczony, o, tak właśnie. Mówię, dobra, na tym razem na pewno się uda. Przyszły te folie, rzeczywiście tym razem się udało. Bąbel był, ale się dał wypchnąć którąś z krawędzi. Mówię, super. Mówię, teraz jest ekstra, mogę już chodzić z tym telefonem na siłownię. Mam tam plan treningowy rozpisany na dużym ekranie, wszystko jasne, wszystko widać. Mówię, teraz zostanę kuźwa dzikiem. Już no nie ma po prostu opcji, żeby coś mnie zatrzymało. Mogę nagrywać filmy w 4K, wszystko udokumentuję. Pojadę za rok na olimpiadę dzięki temu telefonowi. No i kurwa, oczywiście co? No po prostu odezwała się we mnie na siłowni chytra baba. I za to zostałam pokarana, to wam mówię, za to zostałam pokarana. Wzięłam sobie, wyjęłam, słuchajcie, ten telefon, jak zwykle całe moje uprzyrządowanie na siłownię, że cała ławka zajebana moimi rzeczami. No ale nic, już nikt nie zwraca nawet na to uwagi. No więc dobra, rozłożyłam sobie to wszystko, co tam miałam, moje usztywniacze na kolana i mówię tak, kurczę, no tak głupio zostawiać to na wierzchu, bo jeszcze ktoś zajebie, nie? No niby ufam ludziom, ale... <laughs> Dobra, żartowałam, wcale nie ufam. No więc mówię tak, ukryję ten telefon, żeby się tak nie rzucał bezczelnie w oczy, nie? Że leży, żeby tak aż się nie prosił o to, żeby go stamtąd zabrać. Mówię, no bo przecież jeszcze się muszę odlać od przed treningiem, no bo kurde, nie wytrzymam, jak będę robić skłaty, to się posikam, nie? Takie ciśnienie to jest na pęcherz, że to jest szok, jak ktoś robił, to wie. Przepraszam za tę informację.
Ale dobrze. No więc mówię, dobra, to lecę do tej łazienki, przygotuję się mentalnie do treningu. Schowałam, słuchajcie, telefon, chciałam być taka sprytna, właśnie w te moje usztywniacze na kolana, przykryłam to tak pięknie, ładnie, wszystko zakamuflowałam, poleciałam, wysikałam się i po prostu chyba z tym sikaniem to odpłynął też ze mnie rozum. No więc wracam z tej łazienki i już oczywiście nabuzowana, że ja pójdę, będę robić siady, będę dźwigać ciężkie ciężary, po prostu już jestem naspidowana, nabuzowana, już mam słuchawki w uszach, już, zaraz będę szła, dźwigała, już jestem w pełni podniecenia. Chwyciłam, słuchajcie, ten mój bidon, to wszystko. Chwyciłam też te moje usztywniacze na kolana i nagle tylko słyszę takie jebut. Ja mówię, ja pierdolę, kurwa mać, nie? Patrzę, telefon leży oczywiście na ziemi. I to jeszcze leży, kurwa, ekranem do dołu, no jak kanapka z masłem, zawsze ci masłem do dołu zleci, nie? Ja mówię, no kurwa, nie wierzę w to, mówię, po prostu nie wierzę. Ma ten telefon, nie wiem, 2-3 tygodnie, już będzie rozjebany, nie? Ale myślę sobie tak, no ma to szkło naklejone, może jakoś kurwa będzie. Ale gdzie kurwa będzie? Nie będzie wcale, odwracam go, już oczywiście ekran rozjebany, nawet pod tym szkłem. Mówię, nie, no po prostu nie wytrzymam tego, no dacie wiarę po prostu mieć takiego pecha, no to jest, no niemożliwe to jest po prostu. I tak się zakończyła historia z telefonem. Już, kurwa, uszczerbiony, już ekran odbity. Pierdolca idzie dostać po prostu. Już patrzę na niego, to po prostu mnie łzy zalewają. Patrzę na ten telefon, no i gorzej niż jakbym Titanica oglądała, no. No wyciskacz łez po prostu teraz to jest. Wyciskacz łez. Nie mogę w ogóle teraz z nikim się komunikować, dzwonić, pisać z niego, bo widzę ten pęknięty ekran, no i mnie krew zalewa, nie? No ale dobrze, na tym się oczywiście mój pech nie kończy. Przyszło mi na myśl, w ogóle ostatnio tak siedzę w domu, przychodzą mi różne głupie pomysły do głowy, no i tak się kręcę po tym domu, myślę sobie, co by tu zrobić takiego głupiego? Mówię, no opcji jest dużo, ale tak chciałam, żeby ta głupia rzecz była bolesna, no i mówię sobie, ha, to może zrobię sobie nowy kolczyk. A przy okazji, jak już pójdę do studia tatuażu, to sobie odpicuję nos, bo dla tych, co mnie jeszcze nie widzieli, <laughs> na wasze szczęście, to mam 3 kolczyki w nosie. Właśnie już wiem, teraz w tym momencie wszyscy hejterzy, którzy siedzą po drugiej stronie, to myślą sobie, trzeba se było jeszcze na dupie zrobić. Skąd wiem? Bo mój ojciec do nich należy. No i oprócz tego, że mówił mi, że mogę sobie jeszcze zrobić na dupie, to zawsze mu wtedy odpowiedziałam challenge accepted, dad! I widziałam wtedy taką iskierkę niepokoju w jego wzroku, bo on wiedział, że ja po prostu jestem do tego zdolna. Ale też mi jeszcze mówił, że jakbym sobie zrobiła przez środek głowy, to już bym wyglądała jak Frankenstein i wtedy by było zajebiście. No więc dobra. No ale nieistotne. Mówię, dobra, odpicuję se ten nos, mówię, zmienię coś w sobie, będę taka piękna. Jak wiecie z ostatniego odcinka, to moja twarz przypomina twarz Spacona, czyli mój nos wygląda generalnie jak kutas, więc może tym się powinnam bardziej przejmować. No ale wiecie, do pewnych rzeczy można się przyzwyczaić, mam taki nos od urodzenia, nie? To se go poprzebijałam, mówię, kolczyki se przynajmniej ładne włożę, to będzie kutas ozdobiony, nie? No dobra, pocisnęłam do tego studia, przez pół miasta przelazłam, żeby dostać się do tego studia, no po prostu zmarnowany czas. W studiu się oczywiście okazało, że kolczyków to oni mają na tony, ale oczywiście nie takie, jak ja chcę i nie w moim rozmiarze, no więc już cudownie, nie? 3 dodatkowe dziury, 3 dodatkowe opcje, nic się nie udało wymienić. Tak jak weszłam, tak kurwa wyszłam z tego studia.
A co do zrobienia nowego kolczyka, to wymyśliłam sobie w uchu, ale oczywiście okazało się, że mam po prostu ucho w tym miejscu, w którym chcę ten kolczyk tak zdeformowane, że nie da się tego przebić, nie? A mówię, nie, no po prostu kurwa nie wierzę. A w domu stoi butelka 250 ml okteniseptu. Myślę, co tak będzie stać się marnować, nie? Mówię, zrobię sobie jakąś dziurę, to projekt taki będę mieć, dziecko takie nowe. Ale gdzie? No przecież wszystko przeciwko mnie. Wszystko się zaprzysięgło przeciwko mnie. Ja wam mówię, nawet uszy po prostu mnie sabotują. Kurwa, rosną jakieś takie po prostu jak ork. Kurwa, mam uszy jak ork, jeszcze to mi było potrzebne. Nos jak Spacon, kurwa, i uszy jak ork. No do widzenia, może mnie kurwa do jakiejś fantazy filmu po prostu zatrudnią, będę kaskaderem, czy nie wiem. Najlepiej by było takim kaskaderem, co udaje śmierć i coś idzie nie tak. Dobrze, ale to nic. Z innych pechowych przypadków to proszę. O, wszystko po prostu wskazywało na to, że muszę nagrać ten odcinek. Dzisiaj poniósł mnie melanż, obudziła się we mnie Magda Gessler. Mówię, zrobię sobie obiad, nie? Health and fitness, trochę mięska, żeby było białeczko, no bo bez mięska to ani rusz. Ziemniaczki można zostawić, mięsko trzeba zjeść. Mówię, ugotowałam sobie kaszkę do tego. Warzywa by się jeszcze jakieś przydały, nie? Żeby jakaś zieleninka była, zdrowie. Otwieram lodówkę, patrzę, leżą dwie cukinie. Mówię, tak mi się nie chce tych cukinii robić, nie? Mówię, w dupie, jeszcze folie są owinięte. Mówię, nie, no kurde, beznadzieja, nie dość, że te cukinie trzeba obrobić, to jeszcze je trzeba z tej folii rozebrać. Mówię, dobra, nie, nie będę tego robiła, nie? Szczyt lenistwa. Otwieram zamrażalnik, patrzę, mrożonka, warzywa po grecku. Mówię, to się super sprawdzi. Oczywiście z Jeronimo Martins te warzywa są, wiadomo. No to dobra, podgrzewam, walę na patelnię, patrzę, kurwa, a na tej patelni sama cukinia. Ja mówię, no o losie, po prostu o losie. Ale mówię, nic, no dobra, już otworzyłam tą paczkę, kurde, to już nic z tym nie zrobię, nie? W środku oczywiście co? Saszetka z przyprawą. Mówię, dobra, dawaj przyprawę, już nie muszę nic nawet wymyślać, nie muszę szukać ziół, nic nie muszę szukać, walę saszetkę i mam pyszny obiadek, nie szkodzi, że cukinia. Słuchajcie, otworzyłam tą przyprawę, to myślałam, że kurwa zjadę przy tej patelni, nie? Normalnie jakaś toksyczna po prostu absolutnie przyprawa, ja nie wiem, co to było. Jak mi buchnęło w nozdrza i w oczy, to gorzej kurwa niż kret z odpływu. No dacie wiarę, po prostu mnie aż oślepiło, musiałam iść otworzyć okno, żeby wywietrzyć chałupę, no bo jakiś taki pył kuźwa toksyczny, no niesamowite. Nie wiem do tej pory, co ja to zjadłam w ogóle, o, jeszcze żebyście wiedzieli, nie? Nic mi na razie nie jest, zobaczymy. Może jutro już się nie obudzę, no. Albo nie będę spać całą noc, to nigdy nie wiadomo. No ale powiem wam, no niesamowita ta przyprawa. Nie mam pojęcia, co tam było, bo na białej paczce jest tylko nadrukowana data przydatności i pisze przyprawa. W ogóle jak to zobaczyłam, to przeczytałam przegryw i mówię, co? Niemożliwe, nie? Potem sprawdzam jednak przyprawa. Tak, no los ewidentnie daje mi wskazówki. To są ewidentnie wskazówki, że coś powinnam zrobić ze sobą. Że coś się w moim życiu nie udało. Trochę mi się nie powiodło.
Ale tak a propos tego odurzenia, moja matka ma takie powiedzenie, że ja to jestem sierota obrzygana. Ja się we własnym domu zabiję o własne nogi. Ona to trochę ma w sumie rację. Dlatego, że na przykład miałam kiedyś taką historię, że oczywiście złamałam palec mały u stopy w domu. Jak go złamałam? Kopnęłam w łóżko. No i już, połamany, do gipsu, buta mi założy. No jeszcze w ogóle zajebiście, nie? Miałam złamany najmniejszy palec na stopie, a włożyli mi but gipsowy za kostkę, nie? No naprawdę, to był fun. Szczególnie jak chodziłam z tym do szkoły, nie? Bez kul. Naprawdę było super, nie? Wspominam ten czas z rozrzewnieniem. A matka tylko. A nie mówiłam? Myślę, no mówiłaś, mówiłaś. Jak zwykle miałaś rację. Ale to jest nic, słuchajcie, bo mój stary też kiedyś złamał sobie palec u stopy. <laughs> Kurwa. I ojciec tag life, nie? Absolutny tag life. Zdjął ten gips po jednym dniu, bo stwierdził, że jest mu niewygodnie. I kurwa tak chodził z tym złamanym palcem, nie? Teraz mu się to tam za bardzo nie zrosło, ale jakoś nie narzeka. Mówi, że palce u stopy są mu absolutnie zbędne, nie? Po prostu moja rodzina, tak, my wszyscy powinniśmy chodzić na terapię, mnie się tak wydaje. Ale w sumie, tak z perspektywy. Czyja rodzina chodzić na terapię nie powinna? O, to jest pytanie nurtujące cały kraj, cały świat właściwie. No, a co do zabijania się w domu, no to oczywiście to już nieistotne jest, że ja na przykład łamię palce kopiąc w łóżko, nie? No bo to jakby zdarzyć się może każdemu, nie? No już na przykład, wiecie, też sprzątam, pootwieram szafki, słuchajcie, wszystkie, łażę, łażę po tym domu i mówię tylko pamiętaj, że jest szafka otwarta, żebyś się w głowę nie pierdzielnęła. Zawsze się kurwa pierdzielnę. Zawsze. No nie ma takiej opcji, nie? Po prostu przywalę potem w tą szafę, nie? W samo czoło, kurde, albo gdzieś po prostu z tyłu, w łeb. Zemszczę oczywiście na czym świat stoi. Mózg rozjebany, wstrząs mózgu po prostu, jak przywalę z impetem w tę szafkę. No w końcu dzik z siłowni, to siła jest. No tragedia, po prostu tragedia. Ja się naprawdę myślę, wydaje mi się w tym domu zabiję kiedyś. Ja też zawsze rękę do piekarnika włożę, to się poparzę, bo mi się zdaje, że już wystygło, a jednak nie. No takie, no takiego właśnie kuźwa mam pecha, no. Powiem wam pecha. W ogóle mam dużo takiego pecha związanego z jedzeniem i napojami. Nie wiem właściwie z czego to się bierze. Tak mi się teraz przypomniało, że przecież no w pracy na przykład też notorycznie mam takie historie. Idę do kuchni i chcę sobie zrobić kawę. No to problem numer 1, nie ma kawy w ekspresie. No to zapierdalam na recepcję do dziewczyn i jak żebrak mówię, dziewczyny, dacie trochę kawy. One jak mnie widzą, to już wiedzą, po co ja przyszłam. To one tylko się uśmiechają po prostu z politowaniem i mi dają tą kawę. Idę, dobra, jestem zadowolona. Niosę ten worek uśmiechnięta od ucha do ucha. <laughs> Mówię, kurwa, wygrałam życie, dostałam kawę, nie? Wsypuję ją do tego ekspresu, absolutnie podniecona, że wreszcie za chwilę napiję się kawy i jakoś przeżyję ten dzień. I co?
Na ekspresie wyskakuje komunikat: wyrzuć fusy. Ja mówię, nie, no kurwa pojebie mnie po prostu, bo to zaś syf z tymi fusami i zaś to wyrzucać. Ale mówię, dobra, wyrzucę te fusy i napiję się tej kawy, nie? Już wszyscy oczywiście siedzą w kolejce do ekspresu, nikt oczywiście się nie ruszy. Ja jestem obsługą ekspresu. Ja się dziwię po prostu, że mi w tej pracy jeszcze nikt za to nie płaci, nie? To jest po prostu szok. Mogłabym obsługiwać ekspres i zostać babcią klozetową. Naprawdę, to była wymarzona praca dla mnie. No ale nieistotne. Wyrzucam, słuchajcie, te fusy, wkładam tą szufladę, moje podniecenie rośnie, bo już mam kawę, wsypane ziarna już mam wyrzucone fusy, więc co innego mogłoby pójść nie tak? No co by się mogło stać? No i wtedy na ekspresie fatal error. Nie działa, koniec. Nikt już nie naprawi. Kawy nie będzie. I trzeba zapylać do drugiej kuchni. A tam też zazwyczaj nie działa. Przynajmniej jak ja tam wchodzę. I to tyle. No i wiecie, teraz siedzę i się z tego śmieję, no bo to w sumie jest śmieszne. Znaczy po czasie oczywiście. Trzeba, że tak powiem, odrobić okres cierpiętniczy i jakoś odżałować te wszystkie straty przynoszone nam przez los. No ale powiedzcie, czy tak nie jest, że takie rzeczy są najbardziej wkurwiające na świecie. No po prostu takie małe dupsy wyskakujące i rozkręcające ci całe życie. No po prostu jakby człowiek nie miał wystarczająco dużo problemów, to jeszcze takie pierdoły dzień w dzień cię bombardują. I jak mi jeszcze raz ktoś powie, że życie jest piękne, carpe diem, to wiecie, co ja wam powiem? A idźcie wy wszyscy do dupy. O, tyle mam wam wszystkim do powiedzenia. Optymiści cholerni się znaleźli. No nic, no. To już zakończyłam ostatni odcinek pozytywnym akcentem, to w tym nadrobiłam. Nic to. Trzymajcie się tam. Chłodno i depresyjnie. Do usłyszenia już wkrótce.